Cześć kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, o czym on fantazjuje. E, macie do wyboru cierpliwość, odkrywanie albo relaks. Zastanawiajcie się, wybierajcie. E, możecie oczywiście wybrać kilka opcji. Możecie dopasować to do kilku osób, to już zależy tylko i wyłącznie od Was. Ja w tym momencie relaks i odkrywanie odsuwam na bok. No i kochane moje, zaczynam od tych z Was, które wybrały cierpliwość. Karta anielska, tarotowa karta rada. I zobaczmy, o czym on fantazjuje. O! Wieża, śmierć, piątka mieczy. Pragnienie zmian, duże, olbrzymie pragnienie zmian pokazuje się tutaj w kartach. Karta wieży i karta śmierci. Arkana wielkie i obie karty mówiące o tym, że coś się zmienia albo że on chciałby, aby coś się wreszcie zmieniło. Wieża to ogólnie zmiany w życiu, które następują przede wszystkim za sprawą wszechświata, za sprawą tego zewnętrza. Pragniemy, aby coś się zmieniło, jeżeli chcemy, żeby coś poszło inaczej niż do tej pory się dzieje w naszym życiu, w naszych relacjach, w naszej pracy, ale nie mamy odwagi samemu zrobić jakiegoś kroku, boimy się wyjścia z tej strefy komfortu. Wieża daje nam to popchnięcie od wszechświata, no tego kopa nawet bym powiedziała od wszechświata, bo wieża robi sporo zamieszania. Ona naprawdę nieźle pozamiata i zawiruje energiami, które do tej pory były jakieś, były być może nijakie, być może nieciekawe, być może takie zastałe i w dużej stagnacji, a wieża wnosi zamęt, wieża wnosi sporo takiej no, burzowej energii.
Potem oczywiście robi się sympatycznie, potem są nowe możliwości, potem pojawiają się rzeczy, o których marzyliśmy, ale w pierwszym momencie możemy być no, mocno zbulwersowani, zaskoczeni, nawet oburzeni i zniechęceni do tego, co się zadziało. No niekiedy tak to bywa. Po czasie, za czas jakiś, dopiero zauważamy, że to praktycznie było to, czego chcieliśmy, że rezultat, który się pojawia po chwili, no to jest tym, o co prosiliśmy, ale ten pierwszy moment to naprawdę spore zawirowanie w naszym życiu. A więc on fantazjuje o tym, że nie będzie musiał podejmować decyzji, że ty nie będziesz musiała podejmować decyzji, tylko że z-, zdarzy się coś, z-, pojawi się coś takiego w swoim, w waszym życiu, w waszej relacji, w waszym związku, co zmobilizuje energię do podążenia za jego przede wszystkim fantazjami i marzeniami, a niekoniecznie on musi mieć odwagę to zrobić. Karta śmierci, która jest następną kartą, to karta, która mówi o chęci również zmian wewnętrznych. To takie potrzeby, które są w nas do zrealizowania, do poukładania, posprzątania, i karta śmierci to już praca wykonana we własnym zakresie nad swoimi emocjami, energiami, pragnieniami. To już nasza robota, a więc on fantazjuje o tym, że i ty będziesz w stanie poukładać sobie świat tak, abyś była z niego zadowolona pod swoje potrzeby i jemu również to się uda. Karta śmierci mówi o porzuceniu, zostawieniu, odcięciu się od ludzi, spraw i problemów, które już są niepotrzebne, które ciągną się za nami od dłuższego czasu i nie potrafimy sobie z nimi poradzić, a w karcie śmierci wreszcie nam się to udaje. Karta śmierci mówi o przepoczwarzeniu się z poczwarki w motyla, a więc o tej pracy wykonanej z własnymi energiami, z własnymi potrzebami. To jest informacja o tym, że wreszcie uświadamiamy sobie, czego tak naprawdę najbardziej potrzebujemy i to realizujemy. To nie jest tylko informacja taka ad hoc dla nas samych, to jest informacja która pociąga za sobą e, działanie. A więc z jednej strony to, czego nie potrafisz ty lub on, e, będzie w jego marzeniach, w jego fantazjach, e, będzie zrealizowane przez wszechświat, reszta e, będzie zrealizowana e, przez Was e, oboje albo tylko i wyłącznie przez niego, bo to jego fantazje. No i piątka mieczy. Piątka mieczy, która uświadamia, podpowiada, że w relacjach, czy to w kontaktach z ludźmi, jeżeli nasze ego bierze górę, jeżeli zawsze na pierwszym planie stawiamy siebie, jeżeli zawsze chcemy mieć ostatnie słowo, chcemy być zwycięzcą w każdej potyczce, czy to słownej, czy w jakiejkolwiek sytuacji, zarówno tej relacyjnej, jak i w pracy, jeżeli, jeżeli chcemy być na pierwszym miejscu i zawsze chcemy czuć się wygranymi, to nie zawsze wyjdzie nam to na dobre. Piątka mieczy to właśnie podpowiada, piątka mieczy to właśnie uświadamia. Ona mówi o tym, że jeżeli wygrywamy każdą bitwę, jeżeli wygrywamy każdą potyczkę słowną, to może się potem okazać, że czujemy się niekomfortowo, że czujemy żal do samych siebie, że czujemy się nie fair, bo na przykład postawiliśmy wszystko na ostrzu noża, a więc on z jednej strony fantazjuje, że ty nie będziesz taką osobą, u której to ego bierze górę ponad wszystkimi decyzjami, ale on również taką osobą być nie chce. Karta rada dla Ciebie w dniu dzisiejszym to dziesiątka pentakli. To karta, która mówi o cudownych rzeczach, które się pojawią za niedługo. Dziesiątka pentakli to dobre finanse, to dobra passa, jeżeli chodzi o te sprawy finansowe, ale to również ogólnie dobrostan, dobrobyt, to bogactwo, zarówno to materialne, jak i w kontaktach z innymi ludźmi. To również zdrowie, szczęście, miłość, przyjaźń, harmonia, równowaga. Bardzo, bardzo dobra karta. Nie trać z oczu swojej kobiecej energii, bo dziesiątka, bo przepraszam, pentakle to przecież kobieca energia, a dziesiątka pentakli mówi o wspaniałościach, które ten los Ci przyniesie.
Się, nawet jeżeli faktycznie jego fantazje się sprawdzą i ta wieża tutaj nieźle Wam namiesza, to potem wszystko po przepracowaniu pewnych rzeczy znajdzie się wreszcie na właściwym miejscu. Dostrzegaj tylko miłość, tak mówią karty anielskie. Nie zwracaj uwagi na pozorne błędy, pomyłki i nieporozumienia. W każdym człowieku, także w sobie, dostrzegaj tylko miłość. Całkowite skupienie się na miłości przenikającej wszystko przynosi niewyobrażalne uzdrowienie. Piękna informacja. Wierz w miłość i podążaj ścieżką miłości, kochana. Wybrałaś cierpliwość, a ona mówi: bądź cierpliwa, bądź gotów poświęcić rzeczy dobre dla wielkich. No właśnie, a jeżeli sama tego nie zrobisz, to w pierwszym momencie, przynajmniej w jego fantazjach, poświęci to wieża, ale ty w karcie śmierci też będziesz miała możliwość przepracowania sporo. Dziękuję Wam bardzo, kochane moje. Bardzo Was proszę o zostawienie łapeczki w górę, o zostawienie komentarza oraz subskrypcji, a jeżeli potrzebujecie takiego czytania spersonalizowanego, piszcie na maila. Drugie czytanie dzisiaj dla tych z Was, które wybrały odkrywanie. Wasza karta anielska, Wasza karta rada. I zobaczmy, o czym fantazjuje ten facet, którego tutaj, o którym pomyślałyście. Cesarz, królowa mieczy i sprawiedliwość. O czym on fantazjuje? On chciałby być takim cesarzem, e, chciałby być takim um, pępkiem świata, chciałby, aby wszyscy go doceniali, szanowali, aby wszyscy go podziwiali. Cesarz ma swoje cesarstwo, cesarz zazwyczaj też ma swoją cesarzową, e, cesarz ma też wianuszek, e, no szczególnie kobiet, które go podziwiają, ale ogólnie ludzi, którzy go podziwiają. Cesarz jest zapatrzony w to swoje cesarstwo i w te swoje kochające go, podziwiające i oddające mu cesarzowi co cesarskie On tego pragnie, on tego potrzebuje jak oddychania i to mu się marzy. Chciałby mieć tę swoją cesarzową, chciałby mieć kogoś, dla, dla kogo będzie mógł budować wszystko, co najlepsze, kogo będzie mógł otaczać i kim będzie mógł się opiekować, ale niestety jakieś spojrzenia w bok, skoki w bok, no też tutaj w tych jego fantazjach się pokazują. Królowa Mieczy, która jest następną kartą, mówi o chęci, aby u jego boku była kobieta inteligentna, rozumna, kobieta, która podejdzie do życia tak na chłodno, która nie będzie się wściekać, nie będzie wymyślać jakichś rzeczy, ale będzie przede wszystkim mogła pochwalić się właśnie inteligencją, rozumem, pozytywnymi myślami. Chociaż Królowa Mieczy niekiedy potrafi być złośliwa, ona potrafi wbić szpileczkę, ona potrafi postawić na swoim, ale zrobi to bez wrzasków, histerii. Ona potrafi przywołać tego cesarza do porządku i takiej kobiety on pragnie. Pragnie również harmonii i równowagi w swoim życiu. Karta Sprawiedliwości, która się tutaj pokazała, mówi o tym, że on chce, aby rzeczy, które są w jego energiach dotyczące spraw materialnych, były poukładane. Karta Sprawiedliwości mówi o zakończeniu jakichś problemów sądowych lub urzędowych. Jeżeli takowe ma, no to chce, aby to się pokończyło, aby wreszcie mógł złapać oddech i zająć się już innymi sprawami. Karta Sprawiedliwości mówi również o tym, że jego pragnieniem jest harmonia i równowaga w jego życiu pomiędzy tymi sprawami materialnymi a uczuciowymi. Chce, aby wszystko to, co zacznie związanego z jakimikolwiek rzeczami czy sprawami, które potrzebują udokumentowania właśnie takiego urzędowego, przebiegało prosto, łatwo i pomyślnie, aby nie musiał się jakby zbytnio zagłębiać i zajmować w te urzędowe sprawy. Tobie karty pokazały jako kartę radę piątkę pentakli. E, kochana, jeżeli e, coś nie jest e, spójne w tym momencie w Twoich energiach, w Twoim życiu, e, to tędy nie podążaj. Zastanów się, czy droga, którą idziesz tej, w tej chwili, droga, którą obrałaś, jest tą, która Ci odpowiada. Piątka pentakli pokazuje, że jest Cię coraz mniej w jakiejś relacji, być może w tej, być może Ty nie chcesz być tą cesarzową tylko na chwilę e, i nie chcesz dzielić się jego energią e, z innymi osobami e, w jego życiu. A niestety taki cesarz bywa, takie bywają te cesarskie fantazje. Piątka pentakli e, przypomina o tym, aby dbać o to, e, czego się pragnie i aby szanować to, co mamy i co chcemy mieć jeszcze nadal. Piątka pentakli przypomina o tym, że nic nie jest nam dane raz na zawsze. Jeżeli nie dbamy o to, co mamy, może to nam po prostu umknąć, może się zepsuć, może się rozpaść. A więc zastanów się, czy robisz wszystko to, czy jesteś zadowolona przede wszystkim z tego, co dajesz, bo jeżeli dajesz za mało, może się okazać, że no po prostu będziesz miała tego jeszcze mniej. I zastanów się przede wszystkim, czy relacja, w której jesteś, jest taka równoważna, czy tutaj jest tyle samo Twojej energii, co jego. Idealny termin, taką kartę dostałaś od kart anielskich. Właśnie nastał dla Ciebie idealny moment, żeby zacząć działać, poddając się natchnieniu. Drzwi są otwarte, więc przejdź przez nie, a my będziemy Ci towarzyszyć. Nie zwlekaj, bo masz już wszystko, czego potrzebujesz, żeby odnieść sukces. Wszystko i wszyscy są po Twojej stronie, wspierając Twój triumf. Piękne, kochana, tylko się zastanów, czy z tym facetem jest Ci po drodze, a jeżeli czujesz, że ta piątka pentakli nie mówi o tej relacji, tylko o jakichś innych sprawach z Twojego życia, no to po prostu zastanów się też nad tym idealnym terminem. E, odkrywanie. Wybrałaś taką kartę, a ona mówi: wsłuchaj się w swoje życie. Właściwa ścieżka ukaże się sama. No właśnie, jeżeli będziesz czegoś bardzo chciała, to nagle wszystko się przed Tobą otworzy, wszystko stanie przed Tobą otworem, ale trzeba chcieć. Jeżeli będziesz wątpić, jeżeli będziesz gubić nadzieję, gubić wiarę, no to będzie wszystkiego coraz mniej. Bardzo Wam dziękuję, kochane, za to, że wysłuchałyście ze mną tego czytania. Proszę Was o łapeczki w górę, o zostawienie komentarza, o zostawienie subskrypcji. A jeżeli potrzebujecie czegokolwiek prywatnego, piszcie do mnie na maila. No i ostatnie na dzisiaj czytanie dla tych z Was, które wybrały relaks. Karta anielska, tarotowa, karta rada. No i zobaczmy, o czym on fantazjuje. Piękne rzeczy. Energia tutaj, kochana, przede wszystkim ziemska. E, król monet, giermek monet i dziesiątka monet. Monety, czyli energia ziemska, monety, czyli energia e, kobieca, a więc opiekuńcza, no ale monety, czyli finanse, pieniądze, dobrobyt, dobrostan. Król monet, który pokazał się tutaj w tej pierwszej karcie, mówi o tym, e, że on chciałby, żeby w waszej relacji wszystko było na swoim miejscu. On chciałby, żeby każdy to swoje miejsce w szeregu znał. On kocha dobrobyt, kocha luksus, lubi się otaczać wspaniałymi, cudownymi, pięknymi, drogimi być może rzeczami i chce również, aby otoczenie, które jest wokół niego i ludzie, którzy są wokół niego, byli też piękni, szczęśliwi i zadowoleni ogólnie. Król monet mówi o, o tym, że każdy powinien robić to, co w życiu najbardziej, czy to, czego w życiu najbardziej pragnie, czego chce w swoim życiu, a co za tym idzie, nie zmuszać się do rzeczy, które nie są po drodze z jego światopoglądem, z jego chęciami, aby omijać to, czego się nie lubi, a robić to, co się lubi i kocha najbardziej. Oczywiście, że w życiu no, pojawiają się rzeczy, nawet w takim życiu codziennym, które robimy, no bo tak wypada, bo są do zrobienia i ktoś to musi zrobić, ale takimi rzeczami możemy się już w jakiś tam sposób dowolnie dogadany podzielić. I on o tym właśnie marzy, aby rozmawiać, aby wszystko było poukładane, aby nie było chaosu, aby właśnie wszystko było w takich, w takim porządku.
Giermek monet mówi o uczeniu się, w jaki sposób z innymi ludźmi rozmawiać, uczeniu się również nowych rzeczy, postrzeganiu, dostrzeganiu nowych możliwości na ten rozwój takiego dobrobytu, dobrostanu w życiu i podążaniu za swoimi pasjami, myślami, pragnieniami, ale chodzi o to, aby nas nie zaskoczyły pewne rzeczy, tylko żeby być do nich przygotowanym. Jeżeli tak będzie, jeżeli wszystko będziemy mieć pod kontrolą, bo to są jego życzenia i fantazje, to w konsekwencji wszystko będzie na najlepszej drodze. Dziesiątka monet to dary od losu, to miłość, to radość, to finanse w jak najlepszym porządku, to yy, ogólnie dobrostan, bo to i zdrowie, i bogactwo, yy, i yy, te gratyfikacje w postaci yy, pieniądza, które do nas przychodzą, a więc bardzo dobre yy, finansowe karty i jego fantazje głównie oparte są, yy, czy idą właśnie w tym kierunku tych spraw materialnych, tych ziemskich energii. Co Tobie dają karty jako kartę radę? Trójkę kielichów. Baw się dobrze życiem, nie zapominaj o przyjaciołach, korzystaj z życia, jeżeli masz takie możliwości. Nie zastanawiaj się nad każdą wydaną złotówką. Ciesz się tym, że możesz z tego życia korzystać, że możesz się bawić w dobrym towarzystwie z ludźmi, których kochasz i z którymi jest Ci po drodze. Trójka kielichów przypomina o tym lżejszym traktowaniu życia, takim swobodniejszym podejściu do życia. Nawet jeżeli z czymś mamy problem, to raczej dostrzeganiu takich fajniejszych, weselszych, milszych stron naszego naszego życia po prostu. A poza tym zauważaj znaki, mówią karty. Tak, to niebiosa zsyłają Ci różne znaki. Na Twojej drodze zostawiamy dla Ciebie pióra, monety i inne rzeczy, które mają przypomnieć Ci, że Cię kochamy i że nigdy nie jesteś sam. A więc zwracaj uwagę na te znaki, bo przynajmniej w jego fantazjach życie ma się e, potoczyć jak najlepiej, a Tobie karty podpowiadają właśnie o tych niebiańskich znakach, a więc o tym e, otoczeniu e, Ciebie e, taką dobrą energią i opieką przez wszechświat i przypominają, że życie jest po to, aby się dobrze bawić.
Wybrałaś relaks, a karta ta mówi: pozwól sobie na lenistwo. Czasem dobrze jest nic nie robić, a czasem dobrze jest się fajnie bawić. Piękne karty, ciekawe karty. No te jego fantazje też są bardzo przyjemne i miłe, kochana. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji, pisz na maila. Mój e-mail jest zawsze w czasówce. Dziękuję Wam, kochane moje. Proszę o łapeczki w górę, o zostawienie komentarza i subskrypcji. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.